Najgorszy odcinek mojego życia, mówię wam. Dzisiaj Tower of Hell. Tak. Ale jak spadnę. Znaczy, ale jak się zadrę, no to kończy się odcinek, mówię wam, jak nie będzie ponad minuty ten odcinek. Jak będzie ponad minuty ten odcinek, to jest rekord, nie? Ale jak to się tu... Bez sensu. Albo nie, jak się zadrę, to zmieniam grę. No to już... To nie było darcie, to było tylko... Jak? Jak? To było darcie, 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 to było darcie. To było darcie i to było darcie. Tak, to było darcie. To było darcie. To było darcie. Tak. To się akurat teraz nie liczyło, no bo tutaj tylko chciałam pokazać, jak ja się gra. To może być tak, że jak skończę ten tower, to mi się kończy odcinek. Więc... Proszę, Zozol, nie wybuchnij, błagam. Jump off Tower of Jump. To jest łatwe, więc jak ja skończę ten tower dwa razy, no to mogę powiedzieć, że się mogę od razu zadrzeć, no bo to jest za łatwe dla mnie. Ale co tam? Tak nie chcę tego odcinka robić. Namówił mnie na to mój mózg. Mówiłam, łatwa gra, nie? No właśnie, teraz już wam pokazałam. A to nawet nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. A jak spadnę, no to tutaj akurat zmieniam grę, no bo... Czekajcie, co? Nie. Nie, to nie może być trudne, czekajcie, co? Co jest? I co? Gdzie są uszy krowy? Co?
Right from the start, we knew that this would never be now, baby.
To tutaj mi się czas liczy jeszcze.
Be now, baby. We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby. Free now, baby. 'Cause I'm only living for today, and I know you're understanding what I say.
40 sekund. Ja nie wiem, zobaczymy.
We're out of time, so I'm keeping my.
No to naprawdę nudne. Jak w to grają, tylko jak to gra 7 osób, tylko to się nie dziwię. Losuję, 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 nie patrzę i wybrało mi się. Też teraz. To nie był tower nawet. Wyszło mi na ten. O, na Boba Tea Tower. Wyszło mi na to. No i ja mówię wam, ja nawet nie patrzyłam. Tylko wcześniej nie byłam towerem. Można sobie włosy kupić? Można sobie włosy kupić i adresa można mieć. Aha, są komendy, fajnie. Idziemy na mój ulubiony kolor, ale jak spadnę i się zadrę, to. Ale mówię wam, jak to przejdę, to się odcinek kończy i może być tak, że może trwać ten odcinek 5 minut. Ile jest osób na tym serwerze? Aha. Pam. Tak, zadarłam się. Dobra, dawajcie mi jakiś Pink Tower. Będziemy teraz taką pick me. Nie, oczywiście nie. Gdzie są moje włosy? O. Idziemy sobie na tower, taki o. I teraz będę taką pick me girl, ale nie, jednak nie będę, żartowałam oczywiście, bo niektórzy z moich widzów mogą nienawidzić pick me girl, ale ja oczywiście taka nie jestem, chyba. No chyba. <laughs> Dobra, ale żartowałam z tą pick me. No nie, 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 nie. <laughs> To nie było darcie, ja tylko powiedziałam nie. O, jak mam mało życia.
Co to ma znaczyć to? To ta pierwsza nazwa. Ale to jest z jakiegoś języka, to nie jest polskie. Mówię wam, to nie jest polskie. Aha. Nawet się gra nie zdążyła zacząć, jak już umarłam. To za bezsens. Dupa mi się już nie chce w to grać. To z jakiegoś języka, to tam nie piszę prawdziwe po polsku, mówię wam. Wow, ja versus laser. <gasps> Ja normalnie stoję na sobie. Dobra, zaczynaj, jak jestem ja versus laser. Boże święty, milimetra brakowało. Prawie się zadarłam. Nie! Wychodzę! Dawajcie Troll Tower, bo się na pewno tam zadrę. Ja chcę skończyć ten odcinek, ja chcę to przejść. Błagam, nie brać mnie, bo ja chcę sobie przejść spokojnie ten tower. Grałam w to kiedyś z Emilką. To... Co? To normalne. Co? Nie wierzę, ktoś mi niesie. Błagam, człowieczku, wyrzuć mnie.
Chciałam Troll Tower, a nie Troll Uścisk Tower. O, dawajcie Slap Tower, na pewno się wydrę. Slap Tower. 8. Myślałam, że tu Casti pisze. On... To tak można? Moment, ja ją muszę uratować. Moment. Chodź tu, wyłaź. No wyłaź, wyłaź, wyłaź. Chodź. Wychodź. Przepraszam. Nie wiedziałam, przepraszam. Gdzie nie chciałam wrzucić. Ja myślałam, że można tego gościa tam wrzucić. Ej, co jest? O, ktoś tam mnie doda. No dobra, zaakceptujemy. Czemu by nie było? To nie było darcie. To nie było darcie. Idziemy. No, idź, idź. No chodź, chodź. No chodź. Mam ochotę ją wrzucić. <laughs> Serio, jakby ja mogła tego wrzucić. Chodź. Ja chcę skończyć ten odcinek, błagam szybko. Mam nadzieję, że ten odcinek trwa już z 10 minut, bo ja go nie chcę robić 5-minutowego. Chodź, musimy się tutaj teraz podzielić na drużyny, no bo... Aha, okej. Chodź. O. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Jak ona... Co ona tam... Co? Co? Nie! To nie było darcie, to było tylko powiedzenie nie. Się nie darłam, to wcale nie było darcie się. Moje plecy. Miku, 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 miku.
Włączę wam muzyczkę dla nudy. Jak się nudzicie, to mogę wam... Czekajcie, ja wam muszę tę muzyczkę fajną śpiewać. O. To, co ja kocham śpiewać od 5 minut. <laughs> XD. Błagam, nie wnikajcie, błagam. Dopóki nie będę miała sobie kiedy cokolwiek coś przypomnieć, żeby wam coś powiedzieć, to będziecie sobie słuchać tej piosenki. Jeszcze raz sobie posłuchajcie. Posłuchajcie sobie tej piosenki jeszcze raz. <laughs> Dla nudów XD.
Jeszcze raz sobie posłuchajcie. Musiałam widzowie sobie zmienić serwer, bo ja normalnie nie umiałam sobie tego przejść. Musiałam sobie zmienić grę w ogóle. No i sobie zmieniłam i mam nadzieję, że to będzie chociaż łatwiejsze trochę. Jeśli tam nie zadoram, tylko moje nerwy już wybuchły i no właśnie. No chodź, chodź, nie rozpędzę cię, chodź. Miku, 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 To nie było darcie, to nie było darcie. Ej, już wysoko jestem. Jeszcze tylko półtora towera, <laughs> tak. Mam nadzieję, że to szybko leci. Tak. Mam nadzieję, że to moje słuchanie piosenki przez 10 albo 15 minut was nie znudziło w ogóle. Ciekawe, ile już używałam ten telefon. Używam już 47 minut, z czego mamy godzinę dzisiaj 13:09. Więc to jest mój rekord. No ty co? Nie, bo ja właśnie już godzinę używałam. A ty co? To nie było darcie, to było takie 9, 9, 9, 9. No chodź, chodź, nie przywalę ci. No chodź, no chodź, no chodź. No i widzisz, było tak źle. Ej, co ty chcesz zrobić? Nie ma mowy. No co ty? Ej, dziękuję. Miły nawet jesteś. <laughs> Dziękuję. No tego się już nie spodziewałam, nie?
Dajcie mi Slap Tower 7. O, moje plecy. Jak ja na podłodze siedzę zgarbiona, to się dziwi, czemu mnie plecy bolą. Serio. O! Położyć się tylko na podłodze. Na brzuchu to będzie 10 razy lepiej. Mimo że nic nie widzę, bo słońce świeci, to nie. Ci ludzie to są prawdziwi ludzie, czy to są jakieś... Bo ci ludzie tutaj tak stoją i oni jakby... No mało brakowało, no milimetr, no. Na milimetry się zmieściłam, serio. No to teraz nie mogę oddychać, no. Nie, ja ciągle tylko gry zmieniam, ja serio, ja już mam dosyć, święty jest dosyć. Jak ja jeszcze raz spadnę w tym towerze, na samym dół, to obiecuję wam, odcinek się kończy. Pewnie on już chyba trwa z pół godziny, a ja dalej nie umiem przejść jednego całego towera. Serio. Ja nigdy te towera nie przeszłam całego, mówię wam, serio. To akurat was nie kłamę. Mam nadzieję, że mnie nie rzuci ta. No, dobrze. Tu akurat macie szczęście. Bo byście się doigrali, że hej. Ej, bo w ogóle jak się pisze aha przez samo H czy przez CH? Bo ja nie wiem. Bo moja mama zawsze pisze aha przez CH, a ja piszę przez samo. Jak jest poprawnie? Zapytamy się ChatGPT. Ciekawe, co mi odpowie.
Hej, czat! Hej, czat! Powiedz mi, jak się pisze aha. Przez samo H? Poprawna forma to aha przez samo H. Pisze się małymi literkami, bez przecinka i bez H na końcu, czyli nie przez CH. Czyli mówię wam, że aha, teraz rozumiem, jest, że aha jest poprawne z samym H. Tutaj macie już pierwszą ciekawostkę o moim życiu, że ja nawet nie wiem, jak się pisze aha. <laughs> Tak. I się pisze jednak przez samo H. Będę musiała to mojej mamie pokazać. Czyli ja jednak dobrze piszę, czyli ja jednak nie jestem zła z ortografii. Mimo że wiem, jak się aha pisze, no to to nie jest źle z ortografii, nie? Jakby, no ej. Jak się pisze aha, no teraz macie przez samo H. <laughs> Jak oglądacie ten odcinek, będziecie mądrzejsi. Mądrzejsi, <laughs> mądrzejsi, mądrzejsi XD. Tutaj nikogo nie ma. To jest przypadek. Przypadek? Nie sądzę. Ej, dobrze mi idzie już. O, mój ulubiony kolor, taki żółty. Dobra, ile już to zostało? Ile? Błagam cię, teraz nie spadnie, bo serio się odcinek skończy, jak ja spadnę, serio.
Spokojnie, niczego nie będziemy ci ucinać, trzeba po prostu odprowadzić krew z ciała misku. Jak parametry? Panie doktorze, akcja serca stanowi ciśnienie 100 na 70. Dobrze, to tak. Trzeba będzie pobrać krew na badanie podstawowe, parametry zapalne sercowo-nerkowe, wątrobowe. Do tego podaj proszę 2 mg morfiny.
Dobra, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i to na tyle z tego odcinka. Nara! No jak to się wyłącza? No ej!